Cześć. A dzisiaj was taką oto konstrukcję. O, jest to zamek na taki klucz cztero, czterostronny, cztery, można powiedzieć czteropiórowy. O, światełko dajmy jeszcze. Piny są w czterech rzędach. Według klucza po trzy. Ale wydaje mi się, że tutaj ten, te są, te, ten jest głębiej trochę, w tym grubym elemencie. Już wam pokazuję, dlaczego grubym, ponieważ ten klucz da się włożyć tylko i wyłącznie jak to wycięcie tutaj jest jakby na, na osi tego trójkącika, wtedy to działa, a jak jest trochę krzywo, no to już nie, ponieważ ten element tutaj, o, ten, te, to pióro jedno jest grubsze i to wycięcie też jedno jest szersze. Inaczej nie ma szans. Dobra, dlatego mi się wydaje, że tutaj jest głębiej ten pin jeden, więc może jest przesunięty, a może na tym grubszym jest po prostu jakoś inaczej. Dobra, nieważne. Zobaczymy. Spróbujemy sobie to spikować i do tego się dobrać. Spikowanie, no chyba ograniczymy się do jednokrotnego. Ono, żeby ten zamek obrócić, prawdopodobnie trzeba by pikować go czterokrotnie, bo za każdym razem jak będziemy obracać ten rdzeń, to tu, tu, tu i tu są sprężynki, które będą chciały nam wskoczyć w te piny. Znaczy, dobra, może, może zróbmy tak, że jak się uda, to przekręcimy do jednego zamknięcia i zobaczymy, czy da się obrócić dalej. Czy może te piny są jakieś grubsze, chudsze, no nie wiem. Widać coś tu, widać chyba. Światełko jest? Jest. Zamek odrobinę niewygodny do pikowaniu w, w dłoni, ale już nie będę odpalał imadła. No teraz te górne trochę chcą pogadać. Wcześniej były bardzo luźne, ale jeszcze niewygodne jest do trzymania faktycznie.
Zamek cały czas mi się lekko przesuwa, a zaraz mi napinacz wypadnie. Albo się poluzuje, jakby już tego nie zrobił, jak się będę tu, tu poprawiał. Coś leciutko jakby pykło. No i górne teraz chciały pogadać. Bo wcześniej tak luźno chodziły. Wróćmy na górnych. O, i tutaj przy dolnym się udało. Jest zamek spikowany. No jednak on po obróceniu pewnie o kawałek się zaraz zablokuje. Zresztą sprawdźmy to może. No dobra, zablokował się. Przekręciliśmy z tej pozycji tak o, o równo dziewięćdziesiąt stopni i mamy zamek znowu zamknięty. Zobaczmy, czy klucz da się wsadzić. No i podejrzewam, że trzeba teraz będzie pikować go znowu, znowu i znowu. Że tak powiem czterokrotnie, żeby, żeby go raz obrócić. A, ale nie. <laughs> Wybaczcie mi. Coś tu chyba jest nieprecyzyjnie za bardzo zrobione, bo udało mi się go obrócić, poruszając tak kluczem, który nawet nie do końca chciał wejść. I teraz znowu mamy kolejny. Dobra, zobaczmy. Może wystarczy poruszać. No teoretycznie nie powinno to mieć miejsca, ale... No teraz już chyba nie chcę. No, chcę! Dobra, to się nam obraca. Nie chcę już tego blokować. Podejrzewam, że yy, na tym ostatnim obrocie nam się zablokuje. No zresztą zróbmy to. Najwyżej yy, nie będę już go pikował, bo niewygodny jest odcisk zrobiłem prawie, że. <clears throat> Ale yy, sprawdzimy, czy to przypadkiem teraz... O dobra, teraz mamy normalnie włączony zamek, z, z, że tak powiem, zamknięty. I czy wystarczy <laughs> wsadzić go kawałek i poruszać, żeby otworzyć? To byłoby słabo, ale No nie, teraz już tak się nie chce zrobić, więc pewnie coś tu z precyzją nie zagrało. Dobra, wyjmijmy go sobie, wypatroszmy z kluczem tym razem. Te piny i tak nam się posypią. Ale zajrzyjmy do środka. Ech, nie, niestety nie chcę się zrobić. Urządzenie. Dobra. To no, zdjęty. I teraz zamek powinien nam wyjść. Nie wiem, jak to zrobić, żeby, żeby taki zamek tego typu... Normalnie bym sobie kopytko wziął i jedno piórko przyblokował. Tutaj nam się pewnie posypie wszystko. Dobra, i ocenimy sobie te piny. Zobaczymy, czy... Tak, tu faktycznie tutaj są dwa piny, tutaj trzy. I tutaj znowu dwa. W zasadzie tylko są dwa piny, dwa piny. W jednym miejscu są trzy piny, a te z kolei dwa tutaj są cofnięte. To jest pewnie ten grubszy element. Tak jest, czyli dobrze widziałem, że ten pin, no tutaj ten jest trochę cofnięty, trochę w głębi w stosunku do tego. No dobra, to mamy rozebrane. I to tłumaczy też, te piny nie są jakby idealnie na, na linii. I też dlatego ja w momencie, kiedy, kiedy próbowałem tym kluczem po, po, po tym jakby błędnym przekręceniu lekkim, to później wystarczyło chyba leciutko zre, zrejkować, wcisnąć te pierwsze piny, bo tylko one są jakby na idealnej linii. Być może te też, ale kto wie, wystarczy lekkie przesunięcie i one już by się nie blokowały. I dlatego też z uwagi na to udało się po, po pierwszym spikowaniu przekręcić cały zamek. No słabo, bo gdyby ten zamek był, mm, był precyzyjnie zrobiony, albo chociażby równo te piny, żeby były tutaj no, precyzyjnie i równo, wtedy one by się wszystkie zblokowały, wszystkie, no przynajmniej te dwa. Dwa, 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 bo ten nie miałby z czym. Tutaj teoretycznie może troszkę wskoczył, ale <laughs> chyba nie za bardzo, zwłaszcza że jest zupełnie w innej osi. Dobra, nie paplam, obejrzyjmy sobie, co my tutaj mamy. No, ten zamek w ogóle ostry, w sensie te, te, te rys, te, te, te krawędzie, tak jakby niezbyt do <laughs> no, obrobiony dokładnie, ale tu widzę taką ciekawostkę. Poczekaj.
O, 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 tutaj te piny. Tu jest kuleczka. Możliwe, że ona była też tutaj, aczkolwiek nie, nie, nie wiem, no. Nie, na pewno nie, gdzie, gdzieś, gdzieś by tu miała być. Ale gdzieś tutaj była w tej konstrukcji. Hmm, a reszta składa się z takich oto pinów i to jest w ogóle taki, taki trochę standard chiński. To jest niby zwykły pin, bardzo drobny, drobnica straszna, ale jednak jest taki trochę zaoblony, ale jakby na górze i na dole jest wyraźnie szerszy. I w tych tanich zamkach się z tymi pinami spotykam. Nie widziałem jeszcze ich na tyle małych i na tyle jakby równych. Nie wiem, czy to wynika z jakiegoś do, docinki tych, tych, tych elementów, z których one się robi, z, z, z których one się składają, bo nie chcę mi się wierzyć, żeby to było, żeby to było coś, co ma być pinem zabezpieczającym. Raczej na pewno nie. Ale tu mamy tych pinów, które siedziały sobie w cylindrze, w cylindrze, no, tych małych sprężynek. O. I tu jeszcze, no chodź tutaj, ty mały ty. Chciałem zobaczyć, czy ta, czy ta kulka to było... Dobra, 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 czyściutko. Teraz ta kulka, tu jest trzy, trzy, dwa, dwa, czyli pod trzy, trzy, dwa, yy, oh, sorry. trzy, trzy, dwa i dwa. Tak są tutaj komory wycięte, więc być może tu była kulka na sprężynce w tym miejscu. Ona w ogóle tutaj by weszła w to na przykład. No, idealnie pasuje. Ale obstawiam, że to było raczej tak, że mam tych pinów jeden, dwa. Jak będzie ich tych, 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 które tu zaraz wybiorę, bo to wszystkie inne są normalne, <clears throat> zwykłe kipiny, ale te... Dobra. Te tutaj, o, te nawet ma inne kolory. <laughs> No się, wiesz, ja tu nic nie widzicie, ja tu sobie grzebię w tych pinach. O, ten taki inny kolor, widzicie? Dodał, magiczny. Dobra, yy, trzy, trzy i dwa, dwa to jest razem dziesięć. Podejrzewam, że takich dziewięć i kuleczka jest dziesiątym. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze szukamy tych tutaj. O, to jest też ten. osiem, dziewięć i kuleczka dziesiąta, więc ewidentnie tu była. Teraz tych powinno być też hmm, hmm, dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i teraz tak, albo mi któryś zginął, albo coś źle policzyłem, albo Mm, albo to tutaj z tą kuleczką. To już, no tak, no tak, dobrze, jest dziewięć. <laughs> Jakie dziesięć? dziesięć jest tych sprężynek na pewno i tych pinów i tutaj dochodzi ta kuleczka. W sumie nie wiem po co. Może żeby, żeby ten zamek się lepiej ustawiał w tym miejscu. Chyba tak. Natomiast tutaj... O, i sprężynki są różne. Zobaczcie. Są takie. I takie. Ich jest na pewno dziesięć. Yy, to by trzy rodzaje. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzisiaj trochę matematyki. Dobra, nie paplam dłużej. Taki zamek, taka sytuacja z tą kuleczką w tym, w tym tutaj miejscu. O, co tutaj widzicie. I tyle. Ktoś pytał, często pytaliście o ten zamek i to w mailach, czy tam w komentarzach się pojawiały, więc proszę, dzisiaj jest. Przyjechał do mnie w takim oto pudełku. Zupełnie nie odpowiada jakby ten rysunek, sam zdjęcie. O, tutaj może ktoś zna się na chińskim i potrafi rozszyfrować to. Niech da znać. I tyle, zamówiłem, przyjechał. Takie, takie cudo trochę, trochę cudo, trochę nie cudo. Dobra, nie paplam dłużej, tak już materiał taki, matematyka dzisiaj do dziesięciu była grana. <laughs> Trzymajcie się, cześć.